Dzień dobry Państwu. Dzisiaj nasza trzecia odsłona rozmów o jednym obrazie w kontekście oczywiście, czy z uzupełnieniem pozostałych. Mili Państwo, dzisiaj bardzo piękna, romantyczna historia. Jeden z artystów, który jest zaliczany do grona tak zwanych artystów z grupy prerafaelitów, mianowicie John William Waterhouse i jego cudowna Lady z, właśnie Lady, pani z Shalott. Obraz, który powstał w 1888 roku. No, jak Państwo już dokładnie wiedzą, ta data powstania obrazów no, nie bardzo mieści się w czasach, w których funkcjonowało Stowarzyszenie Prerafaelitów czy grupa Prerafaelitów. Tym niemniej Waterhouse jest jednym z tych artystów, który najpóźniej w swojej twórczości utrzymuje tą stylistykę bardzo charakterystyczną dla tego stowarzyszenia artystów angielskich, prerafaelitów, którzy nawiązywali do tego pojęcia piękna absolutnego w wydaniu Rafaela Santi. Jak Państwo wiedzą, najbardziej znanymi artystami z tej grupy prerafaelitów był między innymi Millais i to oni stworzyli taki wizerunek pięknej kobiecości, nieszczęśliwej, dramatycznej, ciągle dokonujących bardzo, <clears throat> bym powiedziała, takich skrajnych wyborów, kiedy miłość jest źródłem nieustającego szczęścia, ale jednocześnie przyczyną wielkiego cierpienia. Zresztą tutaj nie tylko Millais był tym, który stworzył taki wizerunek charakterystycznej kobiecości. Gabriel Rossetti, ten, który między innymi malował ukochaną Petrarki Beatrycze. Ten, który wprowadził też taką charakterystyczną urodę kobiet do obrazów prerafaelickich z tym cudownym, magicznym, rudym odcieniem włosów. Sam Waterhouse był artystą, który urodził się w Rzymie, ale wychował się w rodzinie, znaczy wychował się, urodził się w Rzymie, ale oczywiście to, że się urodził w Rzymie w rodzinie angielskiej, wyznaczyło też takie pewne charakterystyczne podejście do jego sztuki. Do Anglii wrócił, kiedy miał 5 lat. Przez rodzinę był familiarnie nazywany Milo, ale gdzieś to marzenie o takiej sztuce przefiltrowanej włoskim słońcem, ten zachwyt włoskim renesansem, ale również ukochanie takiego, powiedziała, klasycyzmu włoskiego był tym, który był charakterystyczny dla jego sztuki. To jest już koniec XIX wieku, mili Państwo, to są lata 80. i 90., kiedy Waterhouse tworzy. To jest czas, kiedy na arenę wchodzi postimpresjonizm francuski wyznaczony czterema wielkimi indywidualnościami, takimi jak Paul Cézanne, Vincent van Gogh, nie tylko oczywiście Henri Toulouse-Lautrec. Proszę pamiętać też, że Paul Gauguin tworzy też Claude Monet, który intensywnie sumaryzuje swoją plamę barwną. Natomiast Waterhouse tworzy w dalszym ciągu piękne opowieści malarskie i pokazuje tą taką mityczną, a jednocześnie głęboko symboliczną kobiecość, która z kolei będzie takim punktem wyjścia do stworzenia kobiety demona charakterystycznej dla przełomów XIX i XX wieku. Lady z Shalott to główna bohaterka jednego z najbardziej znanych dramatów Tennysona, opartego zresztą o legendy arturiańskie. Ta, która była uwięziona w wieży, ponieważ była naznaczona przekleństwem. W ten czas, kiedy wyszłaby w realny świat, w ten czas, kiedy by ten realny świat zobaczyła, jej życie by się skończyło. Uwięziona w wieży oglądała rzeczywistość poprzez odbicie w lustrze, bo tylko to było możliwe, aby zachować swoje życie. I pewnego razu w tym lustrze spostrzega odbicie jednego z najsławniejszych, najmężniejszych, najbardziej przystojnych i najbardziej pożądanych rycerzy króla Artura, mianowicie osławionego Lancelota. I zakochuje się w nim. I to jest taka miłość, która pcha ją do czynów niewiarygodnych. Mianowicie Lady z Shalott postanawia opuścić swoją wieżę. To, że opuszcza swoją wieżę, jest jednoznaczne z tym, że skazuje się na śmierć, ponieważ w momencie, kiedy przekroczy próg wieży, kiedy jej oczy zobaczą realny świat, jej życie będzie tym, które będzie się kończyć. Obraz Lady z Shalott, który tutaj widzimy, przedstawia ten moment, kiedy nasza główna bohaterka podejmuje tą dramatyczną decyzję. Ale miłość do Lancelota jest uczuciem tak wielkim, tęsknota za nim tak głębokim, tak mocno rozdzierającym jej serce, że życie w tym wypadku nie ma już żadnego znaczenia.
Bo jak można żyć, nie mając obrazu ukochanego przed sobą? Jak można żyć tylko i wyłącznie posiłkując się wspomnieniem obrazu ukochanej osoby, którą widzieliśmy w lustrze? Dlatego też decyduje się wyruszyć na spotkanie z Lancelotem. I ten moment Waterhouse uwiecznił w swoim obrazie z taką całą konsekwencją dramatyczności tej decyzji. Kobieta, która jedzie, właściwie płynie na spotkanie swojego ukochanego, ale proszę łaskawie zauważyć, że w jej postawie jest, trudno nazwać, bo nie ma radości. To jest takie doświadczenie spełnienia pewnego rodzaju fatum, które nad nią ciąży. To jest radość serca połączona z grozą świadomości konsekwencji swojego czynu. Lady z Shalott doskonale wie, że w momencie, kiedy dotrze i zobaczy Lancelota, jej życie się po prostu skończy. To, że jedną z dłoni uwalnia się z łańcucha, odwiązuje tak naprawdę tą łódź, którą płynie, świadczy, ten łańcuch ma takie znaczenie symboliczne. On jest również zerwaniem jej uwięzienia w wieży, ale jest również tym, który symbolizuje zerwanie jej więzi łączącej ją z życiem. Ona, podejmując wyprawę, aby spotkać ukochanego, jednocześnie podejmuje decyzję o tym, że jej życie się kończy. Zresztą Waterhouse namalował ten obraz tak, jak sam określił, jako rodzaj ołtarza ku pamięci Lady z Shalott. Proszę zauważyć, że na dziobie łodzi mamy trzy świece. Dwie z nich są już zgaszone. Pali się tylko jedna. To jest ewidentny znak tego, że życie naszej pięknej bohaterki Elaine jest tą, która się kończy. Dwie świece już są zgaszone. Płomień tylko jednej się tli, czyli naszej bohaterce starczy tylko tyle sił, aby dopłynąć i zobaczyć swojego ukochanego, bo już na to, aby z nim zamienić słowa, by znaleźć się w jego ramionach, właściwie nie będzie czasu. Tego też najlepszym przykładem jest krzyż, który tutaj leży. Ten, który jest swoistego rodzaju takim substytutem nagrobka, bo łódź, którą płynie nasza Lady z Shalott, jest tak naprawdę jednocześnie jej nagrobkiem. Ta piękna postać uduchowiona, ta, która łączy świadomość z przeznaczeniem, która wie, że przeznaczeniem jej jest śmierć, ale która świadomie ryzykuje, ponieważ potęga miłości jest tą, która Pcha ją do tego czynu i nieważne są konsekwencje tego czynu, czyli tak naprawdę rozstanie z życiem. Ważna jest ta chwila, ten moment spotkania z ukochanym. Zresztą Waterhouse namalował następne dwa obrazy, które opowiadają, czy są dopełnieniem tego obrazu, który jest podsumowaniem historii Lady z Shalott. To jest ten moment, późniejszy obraz, który artysta namalował. Ten moment, kiedy ona w odbiciu lustra, siedząc w wieży, zauważa postać pięknego, nadobnego, dzielnego Lancelota. I w ten czas wykonuje gest, obraca się, ponieważ chce go zobaczyć w rzeczywistości. I w tym momencie dopełnia się jej przeznaczenie. Jej życie w wieży było tylko i wyłącznie możliwe w ten czas, kiedy na rzeczywistość patrzyła poprzez odbicie lustrzane. W ten czas, kiedy podjęła decyzję o tym, że się obróci i zobaczy swojego ukochanego przez okno w rzeczywistości, to był początek końca jej życia. Więc tak naprawdę, kiedy w ten czas odruchowo podjęła tą decyzję, wyjazd i spotkanie z ukochanym już było tylko i wyłącznie konsekwencją czasu. Za każdym razem Waterhouse maluje inne kobiety. To jest niby ta sama Lady z Shalott, a proszę zobaczyć, że w swojej takiej kreacji wizualnej te kobiety się zmieniają pod względem urody, ale wszystkie one mają w sobie taki rodzaj anielskiego, uduchowionego piękna. One są czyste, niewinne, a jednocześnie cudownie zdeterminowane. To są też kobiety obdarzone takim rodzajem specyficznej świadomości. To są kobiety takie ziemskie anioły, takie, które w tej takiej swojej również specyficznej zmysłowości malował bardzo pięknie i zjawiskowo Gabriel Dante Rossetti, jeden z głównych artystów wyznaczających trend oczywiście w grupie prerafaelitów. I jeszcze jeden obraz z tej serii dopełniający historię Lady z Shalott według poematu Tennysona, który zresztą cieszył się wielką popularnością w wiktoriańskiej Anglii. Ten cykl legend arturiańskich był tym, który kreował wyobraźnię i był też takim swoistą mitycznym marzeniem o dawnej przeszłości, która była czysta, nieskażona, która obfitowała w piękne kobiety i wyjątkowo męskich mężczyzn, dla których kodeks honorowy był tym, który kreował ich życie. To jest wizerunek Lady Shalott w momencie, kiedy Lady Shalott, która podejmuje taką decyzję Może nie to, że podejmuje decyzję, ale marzy o tym, aby spotkać się z realnym światem. Ten świat, który widzi, tu mają Państwo zresztą to bardzo ładnie pokazane, ona widzi tylko i wyłącznie w odbiciu lustrzanym. To jest tak namalowane, że mamy wrażenie, iż widzimy widok przez okno. Nie, to jest po drugiej stronie lustro, w którym odbija się ta rzeczywistość, bo Lady z Shalott tylko tak mogła tą rzeczywistość oglądać. I w tym momencie Lady z Shalott wypowiada takie bardzo piękne zdanie. Jestem na wpół chora z tęsknoty, z tęsknoty za prawdziwym życiem. Za życiem, które toczy się gdzieś na wyciągnięcie ręki, za życiem, które można obserwować, ale poprzez odbicie nie można go dosięgnąć. Uczucia, o których wie się, zna się, znaczy może tak, rozumem wie się ich, znaczy zna się ich intensywność, natomiast nie można ich poczuć. Dlatego też w momencie, kiedy widzi Lancelota, ryzykuje wszystko to, co jest dla niej najcenniejsze, czyli tak naprawdę swoje własne życie. Proszę zauważyć, że ta kobiecość, którą, przepraszam, ta kobiecość, którą kreuje tutaj Waterhouse, jest tą taką bardzo charakterystyczną dla tej legendy, czy dla tych mitów, którą tworzą nam Prafaelici. Piękna Lady z Shalott, która jedzie na spotkanie swojego, płynie na spotkanie swojego przeznaczenia, ale jednocześnie najpiękniejszego momentu swojego życia, czyli zobaczenia z ukochanym. Dziękuję pięknie, do zobaczenia.